Jest to wyjątkowy punkt w zakresie obsługi przedsiębiorców na terenie Krakowa, ponieważ, proszę Państwa, w jednym miejscu przedsiębiorcy, zwłaszcza ci, którzy rozpoczynają działalność gospodarczą, będą mogli uzyskać kompleksową informację w zakresie kwestii związanych z ZUS-em, z kwestiami podatkowymi, również w zakresie pomocy prawnej, dlatego że w ramach punktu obsługi przedsiębiorca dzisiaj tutaj dodatkowo pojawi się stanowisko Grodzkiego Urzędu Pracy, Zakładu Ubezpieczeń Społecznych oraz Polskiego, Polskiej Izby Rzeczników Patentowych Oddział Małopolski. Pragnę przypomnieć, że na Zabłociu już w tym momencie punkt obsługi przedsiębiorców dysponuje właśnie doradcami z Urzędu Statystycznego, doradcami podatkowymi oraz doradcami prawnymi w ramach podpisanego porozumienia z Okręgową Izbą Adwokacką w Krakowie. To jest punkt bardzo ważny. Od początku tego roku, proszę Państwa, blisko dziesięć tysięcy przedsiębiorców uzyskało bardzo kompleksową pomoc w zakresie rejestrowania swojej działalności gospodarczej.
Mamy nadzieję, że to uzupełni i da możliwość, żeby te nowe biznesy, które powstają w Krakowie, miały jakby łatwiejsze warunki, a dla nas, z naszej perspektywy to, że będzie może troszeczkę polepszało um, wiedzę o, o ubezpieczeniach społecznych wśród tych właśnie nowych przedsiębiorców.
Urząd Pracy w swoim zakresie działań ma dość szerokie spektrum wsparcia finansowego, zarówno dla nowo powstających, jak i przedsiębiorców, którzy funkcjonują na rynku pracy. Stąd obecność naszego pracownika, który będzie w stanie poinformować, doradzić o tym, z czego z Urzędu Pracy można korzystać. Czyli ten punkt będzie takim punktem zarówno takiego doradztwa trochę biznesowego, ale również i tego faktycznego wsparcia, jeśli się tacy pracodawcy czy potencjalni przedsiębiorcy zgłoszą.
Młodzi przedsiębiorcy, ale też przedsiębiorcy, którzy funkcjonują, są pełni pomysłów, pełni kreatywności i czasem nawet nie zdają sobie sprawy, że to, co wytwarzają, to jest ich własność intelektualna, którą mogą chronić, na której mogą zarobić. Dlatego my chcemy tutaj pomóc informacyjnie takim właśnie osobom, żeby one mogły zidentyfikować u siebie, co y, może być własnością intelektualną, czy to wynalazek, czy wzór y, przemysłowy, czy może znak towarowy, a może jakaś twórczość autorska i chcemy im pomóc chronić y, i powiedzieć, jak należy to chronić. Dziękuję bardzo.